Siemano mordy!
Siemano!
Witamy was na luźnym odpalaniu wyrzutni. Uwaga! Dzisiaj jest dwudziestego siódmego grudnia. Zaczynamy sylwestrowe przygotowania. Mamy dzisiaj dla was dwie kostki. Kostkę Bombaj, pokaż widzom na szybko.
Proszę bardzo. Kosteczka Bombaj.
I kosteczkę pokaż Lanzarotta.
Proszę bardzo.
Ceny owych wyrzutni. Bombaj dwadzieścia dziewięć złotych, Lanzarotta czterdzieści dziewięć złotych. Szybkie informacje. Bombaj szesnaście strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów, pięć różnych efektów. Mała kosteczka, ląd tylko podstawowy. Gramatura sto dwadzieścia osiem gram neku. Lanzarotta, pokazuj szybko. Lanzarotta, trzydzieści sześć strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów. Trzy różne efekty. I pokaż mi tu gramaturkę tylko. dwieście osiemdziesiąt gram neku i ląd tylko też podstawowy.
Tak.
Tak. Dobra widzowie, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was do oglądania i zakupu tych kostek, które są dostępne w sklepie w Przejazdowie aktualnie. Halo, halo.
Tak.
Jesteśmy na odcinku, więc widzowie, lecę dla was je odpalić.
Jaki to ma kaliber?
Wpierw leci dwadzieścia milimetrów.
Dobra.
Dobra, wpierw poleci dla was ta większa kostka, bo nie mamy czym obstawić, więc raczej ta większa kostka się nie przewróci. To wpierw odpalamy Lanzarottę, a potem odpalimy Bombaja.
A potem Bombaja.
Bo wiecie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Widzimy się na testach.
Dokładnie.
No to mordeczki, jesteśmy po testach wyrzutni Bombaj i Lanzarotta. Pierwszej w kolejności zobaczyliście wyrzutnię Lanzarotta. Co o niej tutaj dużo mówić? czterdzieści dziewięć złotych, a macie gotową, fajną wyrzutnię, czterdzieści dziewięć strzałów, żeby pokazać sąsiadowi, że macie fajne fajerwerki. Tutaj moim zdaniem importer Magic Time zdał e, swoją lekcję i zrobił nam dobre fajerwerki. Ocena dla mnie dziewięć z plusem na dziesięć dla tej kostki. Naprawdę świetna kostka. Twoja ocenka?
Dla mnie taka sama ocenka. <laughs> Taka sama, bardzo mi się podobała.
Taka sama, dobrze. No i jeżeli chodzi o Bombaja, Bombaj zasługuje na Kocha, kochane samochody. Bombaj zasługuje na ocenę, myślę, adekwatną do ilości strzałów i ceny, czyli mocne osiem z plusem na dziesięć. Fajny był, podobał mi się, a za tą cenę trzydzieści złotych w Przejazdowie jest konkurencyjny dla innych produktów z dyskontów. I przypomnę wam, że no za trzydzieści złotych no mało jest wyrzutni dostępnych w dyskontach, zależy co macie koło siebie, a jak macie blisko Przejazdowo, to wpadajcie po te kostki. czterdzieści dziewięć, trzydzieści złotych, siedemdziesiąt dziewięć złotych, macie świetne dwie wyrzutnie na Sylwestra, plus do tego gratisy od elitarnych.
Wpadajcie, bo już się kończą.
O, więc bądźcie czym prędzej.
No.
Trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku. Robimy zakupy w Przejazdowie. Siema.